Nazywam się Paweł Kowalski, jestem trenerem głównym klasy RSX, to jest windsurfing, to jest jedna z klas olimpijskich. Pracuję w Polskim Związku Żeglarskim. Od kilkunastu lat współpracuję z kadrą olimpijską, która przygotowywała się do igrzysk w Sydney, do igrzysk ateńskich, pekińskich i ostatnio w Londynie. No, myślę, że wiedza trenerska to jest główna broń trenera. Wynika ona z wielu, wielu czynników. Oczywiście poza taką podstawową wiedzą, którą się wynosi ze szkoły, czyli ze studiów na Akademii Wychowania Fizycznego. Ja akurat studiowałem w Poznaniu. W ogóle może powiem, że moja droga żeglarska rozpoczęła się właśnie w Poznaniu na małym jeziorku Kiekrz. Także tam zdobywałem taką podstawową też wiedzę żeglarską, a ogólną wiedzę teoretyczną o sporcie właśnie zdobyłem na Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu. Dalej, no myślę, to jest praktyka, także tutaj praktyka trenerska, którą zdobywa się początkowo w klubie, a potem w pracy z kadrą, przydaje się po prostu w dalszej działalności trenerskiej. Ja myślę, że kursy są bardzo ważną częścią dokształcania się. Chciałbym tutaj powiedzieć może o rutynie trenerskiej, która z jednej strony jest dobra, ale z drugiej no, czasami no, nas zatrzymuje po prostu w rozwoju i to prowadzi do obniżenia wyników naszej pracy. I myślę, że właśnie rola kursów jest taka, żeby zapobiegać rutynie, żeby cały czas był taki impuls do rozwijania się i możliwość po prostu poznawania jakichś nowych trendów, nowych doświadczeń też innych trenerów czy innych teamów. Także myślę, że tutaj kursy to jest coś wspaniałego i coś, co no na pewno pomaga nam przeciwdziałać takiej negatywnej rutynie. Na pewno tak. Aktualnie tutaj na kursie, na którym jestem, może nie ma tak dużo nowych rzeczy, o których bym nie wiedział, natomiast ja to tak nazywam, że warto tą wiedzę, którą się ma, w pewien sposób tak uczesać, usystematyzować, zobaczyć po prostu jeszcze raz, jak to się robi. Wspaniałe są warsztaty, na których tutaj na przykład aktualnie żeśmy przerabiali testy laboratoryjne. Myślę, że zapomniałem o paru elementach, które były ważne, a robiłem w przeszłości, a ostatnio żeśmy od tego odeszli. I właśnie takie odświeżenie, usystematyzowanie wiedzy jest niesłychanie cenne.
No to jest trudne pytanie, które ze szkoleń, bo każde z tych szkoleń wnosi coś nowego. Ja muszę powiedzieć, że tak w pamięci zapadły mi szkolenia, które były realizowane w Poznaniu. Tam zdaje się Bogumił Głuszkowski był taką osobą, która też w tym uczestniczyła. One różniły się od pozostałych tym, że były też zajęcia praktyczne, to znaczy trenerzy musieli się ubrać w dresiki i też wykonywać jakąś pracę fizyczną. Po prostu był prowadzony trening, było takich kilka zajęć właśnie, gdzie w sposób taki no, praktyczny, znaczy w taki, że samemu można było odczuć też ten wysiłek fizyczny i jakąś tam działalność. Po prostu ten kurs był o to wzbogacony. Natomiast inne kursy również są bardzo ciekawe i bardzo pomocne, niemniej jednak no nie, brakuje mi trochę tego elementu właśnie, gdzie mógłbym w sposób taki, można powiedzieć, no prawie jak zawodnik gdzieś tam uczestniczyć w części szkolenia. No jak najbardziej trzeba powiedzieć, że jest to niesłychanie cenna i przydatna sprawa. Każdy trener powinien się nieustannie doskonalić i powinien walczyć z rutyną taką negatywną. I no, poleciłbym to każdemu.